W tym zadaniu trzeba udowodnić, korzystając z zasady indukcji matematycznej, że ta nierówność jest prawdziwa dla wszystkich liczb naturalnych większych lub równych 5. O zasadzie indukcji matematycznej więcej możesz poczytać sobie tutaj. A na przykładzie tego zadania wygląda ona w ten sposób. Na początku sprawdzamy, czy ta nierówność jest prawdziwa dla n równego 5. Następnie robimy założenie, że ta nierówność jest prawdziwa dla jakiegoś k większego lub równego 5. Czyli robimy to założenie i następnie, korzystając z tego założenia, udowodniamy, że ta nierówność jest prawdziwa dla n równego k plus 1. Czyli po prostu za n wstawiamy k plus 1, wychodzi coś takiego i udowadniamy, że to jest prawdziwe. Korzystając z założenia. No to zaczynamy. Dla n równego 5 na początku udowadniam, czyli za n wstawiam piątkę, co mi wychodzi? Wychodzi mi 32 jest większe od 29, co jest oczywiście prawdą. Czyli dla n równego 5 ta nierówność jest prawdziwa. Następnie robię założenie, że jest prawdziwa dla jakiegoś k większego lub równego 5. Tutaj zrobiłem to założenie. No i staram się udowodnić, korzystając z tego założenia, że jest prawdziwe, ta nierówność jest prawdziwa dla n równego k plus 1. Czyli chcę otrzymać taką nierówność. Dlatego tutaj wychodzę z lewej strony, znaczy chcę udowodnić taką nierówność. Wychodzę tutaj z lewej strony i będę się starał udowodnić, że to jest mniejsze od 2 do potęgi k plus 1. Wychodzę z prawej strony, tak jak już powiedziałem. Tutaj podnoszę to do drugiej potęgi ze wzoru skróconego mnożenia, konkretnie z tego wzoru. Wychodzi mi coś takiego. Tu jedynki się zredukowały. No i następnie staram się dążyć do takiego wyrażenia, żeby móc stwierdzić, że jest ono większe od 2 do potęgi k. No, czyli staram się otrzymać takie wyrażenie, bo to wyrażenie mam w założeniu. Czyli to całe wyrażenie rozbiłem na k kwadrat plus k minus 1, czyli to, co tutaj jest. No i tu napisałem to, co mi zostało. No i coś z tym muszę zrobić. Czy zobaczyć, czy to jest większe, czy mniejsze od k kwadrat plus k minus 1. No i okazuje się to mniejsze od k kwadrat plus k minus 1. Po prostu napisałem taką nierówność, no i sprawdzałem, czy ona jest prawdziwa. No i okazała się prawdziwa. Tutaj możesz poczytać, dlaczego ona jest prawdziwa i udowodnienie tego faktu, tej nierówności.
Czyli jeżeli już wiemy, że 2k plus 2 jest mniejsze od k kwadrat plus k minus 1, to jak zastąpimy 2k plus 2 tym wyrażeniem, tak, tutaj zastąpiłem, no to po prostu to całe jest większe od tego. Tak? Po prostu jeśli wstawię za to coś większego, no to to całe wyrażenie będzie większe. Tutaj mam to, to i to, to jest to samo, to i to, no mogę napisać dwa razy w nawiasie to. No a k kwadrat plus k minus 1, ja wiem, że to jest mniejsze od 2k. Czyli znowu zamiast, jak ten nawias zastąpię 2 do potęgi k tej, to otrzymam coś większego. Stąd tutaj znak nierówności, że to jest większe od tego. No a to się równa 2 do potęgi k plus 1, czyli otrzymałem tą nierówność, o którą mi chodziło. Czyli sprawdziłem, korzystając z założenia, że ta nierówność jest prawdziwa dla n równego k plus 1. Tak? Tutaj jest to napisane. Tak, no i w ten sposób wygląda dowód indukcyjny. Tutaj jeszcze podsumowanie tego, co zrobiłem. I jest udowodnione dla wszystkich n większych lub równych 5, że ta nierówność jest prawdziwa.